Witóm baro serdeczno, tu waji Kaszëbsczi Princc. Następne Kaszubskie Zero, już trzecie, można powiedzieć. Bóg zapłać, dzięki wielkie za pewne komentarze, które pojawiły się pod ostatnimi rolkami. Był to kontrowersyjny temat, który niektórych bardzo mocno wkurzał albo bardzo irytował, ale wam powiem szczerze, po to robię, żeby ludzi troszeczkę wkurzyć. Nie, że lubię ludzi wkurzyć, tylko po prostu myślę, że jeśli coś boli, to wtedy człowiek coś zmienia, czy zaczyna myśleć troszeczkę inaczej. A jeśli chodzi o kaszebiznę, to myślę, że warto właśnie pomyśleć inaczej, bo zmierzamy ku pochyli i no nie wiem, pesymistycznie to widzę, ale myślę, że od tego to zmierza. Jak coś nie zmienimy, no to nie ma szans. To nie uratują nas jakieś folklorowe tańce, nie uratują nas hafty kaszubskie, nie uratuje nam nas jakieś stragany. Jak nic nie będzie na młodzieży coś, to takiego, co widziałem właśnie na ostatnim koncercie Skolima w Szemudzie, o tym będę jeszcze mówił, to nie wiem, czy przeżyjemy, to raczej, raczej, raczej nie. To jest pesymistyczna taka wersja, ale chciałem wreszcie coś, takie kaszubskie zero zrobić troszeczkę pozytywne. No niespełna tydzień temu byłem na dożynkach w Luzinie, w Lëzënie. Czuję sympatię do Luzina, no nie kryję, że lubię to jakoś to Luzino, mimo że tam nie idzie wjechać i wyjechać, <laughs> każdy zna ten ból, ale tak to je, tak to je w tym Lëzënie. No właśnie, dożynki Luzino. Troszeczkę obserwowałem, bo fajna rzecz była, że już raz, nie wiem, czy to była gmina, czy była jakaś inna strona, ale chyba gmina, Urząd Gminy w Luzinie miał bezpośrednią transmisję i ten korowód można było obserwować. No i nawet chyba było z 50 osób, jeśli się nie mylę. To fajnie, fajnie, bo myślę, że dużo też emigracji jest i warto o niej pamiętać, bo ci ludzie naprawdę tęsknią. I co mnie tak urzekło, jeśli chodzi o kaszubskie sprawy, tak, że dużo, bardzo dużo było kaszubskich fanów, tak, flag, dużo ludzi w strojach, czy mieli jakieś hafty wyszyte kaszubskie. No widać, że rolnicy, no to są prawdziwi Kaszubi, że trzymają, jeśli chodzi o te barwy kaszubskie, no trzymają. Były też polskie flagi, żeby nie było tak, że tylko te kaszubskie, ale kaszubskie były w większości. No i jak te protesty rolnicze pokazuje, że rolnik jeszcze ma olej w głowie i wie, gdzie to jest, gdzie to takie źródło, można powiedzieć, jest, jeśli chodzi o sprawy tożsamościowe. To mnie bardzo, bardzo cieszyło. No i drugim takim elementem, który mnie zdziwił, ale to już było parę dni czy tygodni przed, to był nowy, chyba nowy sołtys Zelewa, Darek Miotk, od Miotków. Moja memka jest z Miotków. <laughs> Ja z Darka jeszcze nie poznałem, dlatego nie wiem, czy on jest z jakiegoś, no ale na pewno ci Miotcy to są, można powiedzieć, jeśli się człowiek skupi i wgada, to chyba z jednej rodziny, ale to już dalsze, piąte koło na pewno będzie. Ale co mnie zdziwiło, Darek Miotk. Darek Miotk, nie znałem go przedtem. Bardzo fajne filmiki. Mówi tam po kaszubsku. Dobrze się prezentuje, te filmiki są dobrze zrobione i udało mu się, nie wiem, czy on to robił, czy jak to, no, nie mam pojęcia, może kiedyś się wypowie, albo kiedyś go zaproszę na Kaszëbsczi Princc na wywiad, bo chyba warto, że te filmiki były też tak, że nie tylko sołtys Darek, tak, po prostu tak, jako pan Wejer, jako główny przedstawiciel samorządowy, można powiedzieć, w Luzinie. Myślę, że jako wójt no, występował w tych filmikach, to mi się bardzo podobało. Te zasięgi były duże, były to odrobinę troszeczkę takie, wiecie, zaczepne, fajne, śmieszne. No i się dobrze to słuchało i oglądało. Gratuluję. To już tak wzbudziło moje mega duże zainteresowanie tymi dożynkami, tak? No i druga sprawa, która stała się jakby w dzień, w tym samym dniu, ale wcześniej, no mianowicie w Robakowie powstał wielki, wielki, duży maszt. Przy okazji opowiem, że to <laughs> sprawka, czy nie sprawka, ale to wybudował, czy zbudował mój kuzyn, o tym już szybciej wiedziałem. Pozdrawiam Krystka, belnego Kaszëbę z Robakowa. I w Robakowie powstał maszt. Była taka mała uroczystość, widziałem dużo elementów kaszubskich, widziałem też dalszą rodzinę moją, to z tego się bardzo cieszę. No i wywiesili, wiecie, tam taką żółtą flagę Kaszëbë, nie? No i ona jest ogromna, bo ten maszt, kurczę, Krystek, mówiłeś mi to, ale zapomniałem. No strzelam, chyba 17 metrów, tak, jest chyba 17 albo 18, coś takiego. Wiem, że to jest taki maszt troszeczkę wyższy, no bo chyba najwyższy maszt w Wejherowie to jest chyba tam, jak się jedzie na Przemysłową, na tym rondzie koło BP, na pewno wiecie, o co kojarzę, to tam jest chyba największy maszt w Wejherowie, no ten też chyba ma tak 18-17 metrów. No i wiecie, i wisi, no powiewa ta flaga Kaszëbë, nie? Jak się wjeżdża do Robakowa, no to fajnie to wygląda, fajnie to wygląda. Gratuluję. Nie mam też takiej dalszej informacji, dlaczego to powstało, kto tak mocno to tam ciągnął, ale gratuluję. Gratuluję wójtowi, gratuluję gminie Luzino, tak trzymać, niech lëdze wiedzą, gdzie oni są. Bóg zapłac. No i same dożynki, tak? No tutaj trzeba nadmienić przede wszystkim kabaret Kùńda, tak? Patryka i Adama, no, którzy mają takie, myślę, też chody, czy to w GOK-u, czy u wójta. Umią się dobrze sprzedać, są często prowadzącymi takich różnych rzeczy.
Ich kabarety, no, są dobre, bardzo dobre, bo one naprawdę cały czas po kaszubsku i pięknie się to sprzedaje. Widzę, że ludzie dobrze reagują, ludzie ich znają i myślę, że to idzie w dobrym kierunku. Adam przede wszystkim jest bardzo, znaczy Patryk też, ale Adam widzę, że jest nie tylko utalentowany człowiek, jeśli chodzi o kabarety, ale różne inne, to jest człowiek orkiestra. Mam nadzieję, że kiedyś go dorwię i zrobię z nim wywiad. Bardzo bym się cieszył, że jakby powstał wywiad z Adamem Heblem na Kaszëbsczi Princc. No i Kaszubska Influencerka, tak? Koncert odbył się chyba 18:30. No w takim czasie, że było dużo ludzi. Jak przyjechałem na koncert, to było dużo ludzi. Wiem, że później by było jeszcze chyba z dwa, trzy koncerty były i to nie było tak, że Kaszubska Influencerka była gwiazdą główną, ale był to dobry czas i było dużo ludzi i to mi się podobało. Ludzie bardzo żywo reagowali. Kaszubska Influencerka razem z Piotrem i z całym zespołem, no to wyglądało profesjonalnie, bo ten zespół się rozwija, jest nie tylko Piotrek czy pan Maciej Schutenberg ze Stajszewa, ale jest już teraz człowiek z Kwidzyna, który gra na perkusji, no i wygląda to coraz, coraz lepiej. Widzę, że coraz lepiej się też czują na scenie i dbają o język kaszubski, bo Kaszubska Influencerka prowadzi koncert zawsze po kaszubsku i to mi się baro widzy. Bardzo uważa na język kaszubski, tak, próbuje animować do tego. Piotrek jest jakby, to jest właśnie ten menedżer, który gra na keyboardzie. On jest jakby ta wersja polska i to się dobrze, dobrze uzupełnia, można powiedzieć, jeśli o tę sprawę chodzi. I to mi się podoba, że Kaszubska Influencerka zwraca uwagę na język kaszubski. Tak samo jak Adam Hebel czy Patryk. No właśnie, nie? Skąd jesteś? Że, nie, takie było pytanie, że ktoś ma odpowiedzieć tak, ktoś powiedział tak, ale on chciał, żeby to było jo. I on zwrócił uwagę, Adam, czy nawet też Kaszubska Influencerka zwróciła uwagę, to mi się bardzo podobało. No i myślę właśnie, jeśli chodzi o GOK, pan Rafał Płotka też chyba bardzo mocno też sprzyja Adamowi i tymi sprawami kaszubskimi. Tak samo myślę jak pan wójt, tak? Chociaż zawsze uważam, politycy robią to, co lud chce, czy widzą, gdzie są trendy, tak? No bo zawsze kampania zawsze trwa i trzeba przeżyć. Ja nie mówię, że pan wójt Wejer jest złym wójtem, tylko chodzi mi o to, że to są politycy i tak trzeba ich troszeczkę też traktować. Na pewno nie jak politycy ogólnopolscy, ale ci samorządowi, tak? No i myślę, że tak, <laughs> dlaczego to takie kaszubskie było po prostu, nie? Bo to było takie nie, że 100% kaszubskie, ale że później był chyba koncert Make i tak dalej, główna gwiazda wieczoru, okej, dobra.
Już mówię, dla mnie to tam już nic nie było, ale wiem, że ludzie chcą słuchać, jest to spoko, ale że było tych wątków naprawdę dużo kaszubskich i dużo się dzieje w tym Luzinie. Po tym pierwszym kaszubskim zero troszeczkę Luzino zostało po tyłku, można powiedzieć, brutalnie. I tak widzę, że troszeczkę podniosą. No i ja tak, moja sugestia jest to, że no, za tym stoi jednak Adam Hebel, który no, jest tym mózgiem, widać, że on jest wszędzie, on prowadzi, on jest kabarety, on też bardzo dobrze po kaszubsku zapowiedział kaszubską influencerkę, ona już nie musiała dużo robić, tak, po prostu to było dobre wejście. To mi się bardzo, bardzo, bardzo podobało i gratuluję chyba jemu, ale gratuluję też panu Rafałowi Potce, całemu szefowi GOK-u, całej ekipie. Gratuluję też wójtowi, że są otwarci na te sprawy i widzą, że macie w Luzinie utalentowanych ludzi i w każdej gminie ktoś musi być takim właśnie jak Adam Hebel, tak, który po prostu to ciągnie, tak, jak taki wóz, taka lokomotywa kaszebska i dlatego to funkcjonuje, tak, bo jeśli spojrzymy na przykład na dożynki gminne, to jeśli chodzi o kaszubczyznę, to ja muszę powiedzieć, oprócz, no, liczyłem się chyba 8-9 zespołów, ogromny wysiłek, ja wiem, że to jest dużo pracy i tak dalej i Szemud zawsze chce być pierwszy, na pierwszym miejscu, to mi się podoba, wójt jest takim, że chce być wszędzie najlepszy, to mi się podoba, ale muszę powiedzieć, no, jeśli tak patrzyłem na ten program, to tylko koleczkowianie. I to jeszcze tak o 16, nie? To nie jest taki peak time. A było chyba te 8-9 zespołów, tak? No i był Skolim, tak? Jako główna gwiazda chyba w sobotę. Patrzę na te tłumy, to można tylko pogratulować. No tak, ale jeśli chodzi o gminne dożynki, to jak tak będzie zjazd Kaszubów wyglądał, no to ja dziękuję, nie? Tak muszę szczerze powiedzieć. Polski śpiewnik biesiadny, dlaczego nie polsko-kaszubski? Dlaczego nie dbamy o te sprawy, tak, nie? Bo też taki był wątek na tych dożynkach w Szemudzie. Zespół z Podhala był jak zwykle, oni się umią sprzedać. Ale to był właśnie Kaszubskie Zero jakby tydzień przed. No, mam pewne obawy, to co widziałem na plakatach i widząc te tłumy tych małolatek na Skolima, ja wiem, że to jest taki magnes. Fajnie by było, jakby kiedyś była gwiazda, myślę, że kaszubska piosenka jest najbliżej tego, która właśnie tak przyciągnie tyle młodych, młodych ludzi, nie? Bo o nich walczymy, nie? Jeśli chodzi o kaszubczyznę. No to chyba wszystko. Mam nadzieję, że było troszeczkę pozytywniej, żeby nikt nie miał wrażenia, że jakoś marudzę czy coś. Po prostu chcę po prostu nieraz boleśnie powiedzieć, co o tym sądzę i nieraz musi zaboleć. Ale dzisiaj było pozytywnie. Pozdrawiam wszystkich z Lëzëna, gratuluję jeszcze raz. No i mam nadzieję, że następny wywiad, planuję coś innego. Nie mogę jeszcze zdradzić detalów, ale może dzisiaj, czy może już jutro będę mógł coś ogłosić. Pòzdrówczi, wszëtczégò bëlnégò, gôdôjta pò kaszëbskù, starajta sã trzëmac tã kaszëbiznã dëcht na pierszim môlu, placu, żebë òna nie zaginãła. Wszëtczégò bëlnégò, do ùzdrzeniô, z Panã Bògã, Kaszëbsczi Princc.